Siemaneczko i słuchajcie, mamy dzisiaj krwawy księżyc. Zobaczymy, czy uda nam się przetrwać ogólnie pierwszy krwawy księżyc. Jeszcze nie mieliśmy z tym styczności. Ja sobie tutaj znalazłem, można powiedzieć, takie miejsce, gdzie mam nadzieję, że mi się uda to przetrwać wszystko. Będziemy z góry, z dachu tej naszej bazy, podziemnej bazy, próbowali to wyłapać. Zobaczymy, czy to będzie ciężkie, czy nie. Tam już piorunami zaczęło sypać. Zaraz się zacznie. Dobra, szybciutki odcinek. Wow, ale dźwięki. Wow. LOL. Ej, poważnie, to aż tak to ma wyglądać? No ja tu zaraz zgona zaliczę. No to ładnie. No to szybki zgon zaraz będzie i tyle. Jeszcze brakuje, żeby mi tutaj zaraz ptaki zaczęły latać. O. Super. Mówię, mam. Przyleciały. Wow. Dlaczego mi to samo nie przeładowywuje, tylko ja muszę przeładowywać? Tam z tamtej strony nie widzę nikogo, dobra. Wychodzi na to, że wszystkie będą wchodzić tędy. Nie, wchodź już. Robotnik.
Dobra, no może się uda. Bo idzie to... Na razie idzie to ładnie. Ale słychać ich tam strasznie dużą ilość na dole. Ja w ogóle z tego co widziałem, to jak już się ma taki wyższy poziom, to jakieś zielone też biegają. Naprawa. Dobra, lecimy szybko z tego. W ogóle tutaj wszystko się tam wali. Z tego co słyszę. Dobra, szybciutka naprawa. Ej, ale ja tutaj psów to ja nie zapraszałem tutaj w to miejsce. Dobrze, troszkę expa wleci. Tam już coś poleciało w ogóle. Ej, można tak się ustawić, patrzcie. Gdzieś tu coś rozpierdzielają. Z tej strony rozwalają wszystko. Dobra. Do widzenia. Szybciutko, szybciutko. Chodźcie jeszcze tutaj do mnie. Piesek gdzieś jest. Fajnie, fajnie. Dobra miejscówka. One tutaj wbiegają do mnie. Idzie piesek jeszcze. Oj, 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 amunicja. Dobra.
Ohoho. A już jest druga. Szybciutko to fajnie leci. Dobra, ale to mamy dopiero i tak 15 dzień. Myślę, że gdybyśmy byli koło dnia 30, to byłoby to troszkę ciężej. Amunicji jeszcze mamy. Ogólnie i tak 1000 amunicji miałem przeszło. Przed tą falą. Kolejny piesek. Spider. Kolejny spider. Spidery to mogą z każdej strony na nas skoczyć. Tam jeszcze lecą. Dobra, niech biegną. Ale tylko z jednego zombiaka poleciało coś. Jakiś drop. Już nie wstawać, proszę. Proszę nie wstawać. Ale amunicja strasznie schodzi. Ogólnie sobie zmienimy już, aby Krwawy Księżyc był co tydzień czasu. Normalnie co 7 dni, a nie co 14. Widzę, że idzie to w miarę łatwo. Ostatnia fala. Jeszcze wstał? O, poleciało coś drugiego, kolejnego. Kurde, ja miałem tyle amunicji. Poważnie, a zostało 200 tylko, a zostało tylko 350. Spoko. Dobra, fajnie. Spidera gdzieś słyszę. Dobra. Krwawy Księżyc przeżyliśmy, przetrwaliśmy, udało się. Można zejść na dół. Wow, ale na mnie skoczył.
Dobra, zobaczymy. O Jezu, naprawdę. I co? I tylko takie... Dobra, troszkę amunicji się zwróciło chociaż. Padło nam troszkę expa. Zobaczymy, jak tutaj w ogóle wygląda nasza baza. Dobra, tutaj tylko wywalili dziurę w ścianie. Tutaj w ogóle nic. Tak, wchodzili tędy, tędy. I gdzie tutaj jeszcze? Dobra, tędy wchodzili na pewno. Tam z tyłu wchodzili. I tutaj nie ma żadnego miejsca, którędy wchodzili. Tu się tylko lampa świeci. Gdzie jest benzyny troszkę? Jakieś śmieci, nie da się ich zebrać. Dobra, ważne, udało nam się przetrwać. Krwawy księżyc. Amunicja poszła. Broń w ogóle też się zniszczyła. Dobra, naprawiona. W ogóle tak, jak tutaj exp? O, dwa poziomy wskoczyły. Strzelca wyborowego sobie zrobimy. To nam się przyda na przyszłe pojedynki. Dobra. Lecimy sobie na dół do skrzyneczki. To do wyrzucenia. To bierzemy. Teraz tak. W ogóle motorynkę mamy warsztat. Co tu potrzebne jest? Warsztaty w ogóle mamy dwa obok w domku. Co my tam chcieliśmy? Zrobimy sobie motocykl. Kutej stali brakuje 7 sztuk. Tutaj koła. Nie to. Boże. W ogóle, aha. Mechanika muszę podbić. Gdzie to jest? A. Dobra, no to w następnym odcinku zrobimy sobie motocykl. Tutaj zapadł się ten samochód niżej. Wszyscy zombiaki. Gdzieś tu jest zombiak jakiś, po lewo będzie.
Dobra. W następnym odcinku zrobimy sobie motocykl i przejedziemy się już do innego miasta w tamtą stronę. Mam nadzieję, że tam będzie troszkę większe to miasto. Nie wiem, jeżeli macie mapę odnośnie tej tutaj rozgrywki, to chciałbym, abyście wrzucili ją w komentarzu. Myśmy sobie sprawdzili, pozaznaczali jakieś fajne miejsca do zwiedzenia. Chyba że wy macie jakieś fajne miejsca godne polecenia, żeby podjechać i sprawdzić. Tutaj w tym miejscu, w tym domku mamy dwa stoły. Mamy dwa warsztaty. Tak, to jest mi niepotrzebne w ogóle. Tak, łopata by się ogólnie przydała. Ale to jeszcze nie teraz. O, nie ma tutaj żadnego zombiaka. No dobra, trudno. O, tam jest coś do czytania było. Dobra. Working sticks. To bierzemy, żelaznych drzwi nie potrzebuję na razie. <laughs> Co tu się stało w ogóle? Chodź. O, o to. W ogóle podobno piwo coś daje w walce wręcz. Pozbędziemy się troszkę zombiaków za pomocą naszych tutaj kastetu. Nie wstawaj. Dobra, tutaj nie ma nic ciekawego, nie ma nic. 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 Benzyna bierzemy. Nie ma nic. Kibelka nie. To jest tak. O, ognisko jest.
Nie wiem, jakim cudem ona mnie trafiła, jeżeli ona jeszcze leży. Dobra, już, koniec. Nie wstawaj. Dystrybutor paliwa, no i pusty, no jaju. W ogóle tak, taśmę to my bierzemy. Tutaj mamy jakiś worek, nie ma nic, nie ma nic. Gdzie tu jest jakiś jeszcze zombiak? Na pewno tutaj będą, tam na pewno są. Do widzenia. Widzicie, szybka sprawa. Dobra, to zrobimy tak. Dobra. Ho, ho, ho! Nie mam wytrzymałości, nie mam wytrzymałości. Ty, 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 ty. O, jeszcze takie nadchodne bułe. Do widzenia. Nie wstawaj już, no czemu ty wstajesz? W ogóle mamy jakieś piwo? Nie mamy żadnego piwa. Przydałoby się piwo. Zaraz sobie tutaj znajdziemy. I kolejny warsztat, którego da się użyć. Nie jest uszkodzony. Fajnie. Dobra, tutaj nie ma nic. O, bierzemy. Nie no, no w takim miejscu to musi być gdzieś woda. Albo piwo. Musi być, no. Na bank tutaj będzie zombiak. Nie wstawaj. Nie wstawaj. Nie wstawaj. Tu jeszcze kolejny?
Chodź, gangsterze, chodź. Już nie. Nie podnoś się. Tam jest gniazdo. O Jezu, tej to nie lubię, bo ona biega, kurwa. O, teraz to dostała bułę. Ej, no fajna sprawa z tymi kastetami jest. Jakieś w ogóle mięsko. To tutaj będzie... Nie, piwo, piwo. Kurde, no nie ma piwa, no. Dostaliśmy piwo, ale tylko do przeczytania sobie. Dobra, a tu możemy kupić? Nie można kupić. Jeszcze czegoś takiego nie miałem, jasne, można kupić sobie. Dobra. Gdzieś tam zrzut. Tak, tutaj. Tutaj nie byłem. W ogóle nie wiem, co to za lokalizacja jest. Pójdziemy sobie tam na szybko. Dobra. Dobra. No, i jeszcze raz. Safe tu jest. No to super. To jakby się udało, to po zakończeniu odcinka sobie wezmę go skuję, bo to będzie długa droga. Długo trwało. Może wpadłaby jakaś kuta stal. I w następnym odcinku już byśmy sobie stworzyli motocykl i zobaczyli, jak się podróżuje motocyklem. Amunicja jakaś. To jest mi niepotrzebne. No dobra. Klucza nie mam. Tak więc słuchajcie, w tym odcinku to będzie wszystko. Na dzisiaj kończymy. Wybaczcie, że nie było dzisiaj Pokémon Revolution Online, no ale tam dość długa droga jest, abym ja mógł sobie wyekspić jakiegoś Pokemona, tego Pokemona Gastlya. Tak więc no, Pokemony zobaczycie dopiero, sądzę, że w poniedziałek. Jutro na kanał nie wleci żaden film. Jutro mam dzień z córeczką.
<clears throat> My dzisiaj przetrwaliśmy sobie ten nasz krwawy księżyc. Jak wam się spodoba ten film, zostawcie pod nim lajka. Nie zapomnijcie o komentarzu i chciałbym, żebyście w komentarzach dali jakieś fajne lokalizacje na tej mapie. Może uda się coś ciekawego znaleźć, to jak już zrobimy motocykl, to byśmy sobie po prostu pojeździli po tych lokalizacjach. No i co? My się widzimy dopiero w sobotę. Nie wiem, czy w 7 Days to Die, czy po prostu nie w jakimś innym klipie. A w niedzielę postaram się już dla was nagrać pierwszy odcinek z Diablo 2 z serii Jak to było. Tak więc trzymajcie się i do zobaczenia w sobotę. Na razie.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.